Witam, witam w kolejnym odcinku, a tym razem taki nietypowy. Mm, Chciałem się zająć największymi polskimi upgrade'ami w FIFA dwadzieścia dwa i zacznijmy na początku od naszego kapitana reprezentacji Roberta Lewandowskiego. Ma świetny sezon, idzie po rekord Gerda Müllera, który jest już od wielu, wielu lat i nawet na SoFIFie ma plus jeden do overalla. Kolejnym jest Piotrek Zieliński, który gra jeden z najlepszych sezonów w swojej karierze, nie ukrywajmy. Napoli widać, że jest bramkostrzelem i ma duży udział w tym właśnie Piotrek. I pozycja ma w środku pola, ale teraz przechodzimy do Rafała Gikiewicza. Y, Najlepszy sezon zdecydowanie w karierze, najwięcej obronionych rzutów karnych w Bundeslidze. Na SoFIFie już ma ocenę siedemdziesiąt dziewięć, ale myślę, że do osiemdziesiątki dobije. Kolejny Drągowski, Fiorentina, widać, że się podniosła po tych trudnych sezonach i już Bartłomiej dostał dwa informy w FIFA, a to już jest bardzo dużo. I ma siedemdziesiąt siedem overall, ale teraz Świderski, który w PAOK-u gra bardzo dobry sezon i widać, że radzi sobie. Ma siedem bram, y, dziewięć bramek i siedem asyst. No, siedemdziesiąt trzy na SoFIFie, a teraz Helik. Helik, zawodnik, który przyszedł z Cracovii do Barnsley z Championship i tam odżył sezon życia zdecydowanie. Kilka bramek strzela, co się nie zdarzyło wcześniej. Plus trzy overall, myślę, że spokojnie będzie. Tym bardziej, że Barnsley ma dobrą formę i walczy o awans. No i na razie na tych zawodnikach sześciu przedstawiłem, którzy mają największe szanse na wzrost, więcej niż na duży upgrade po prostu. I są to zawodnicy na pewno utalentowani. Jak chcecie kolejny odcinek, na przykład z największych downgrade'ów albo największych upgrade'ów z ekstraklasy, to piszcie w komentarzu wasze propozycje. Zachęcam do łapki w górę, żeby robić większe zasięgi, żeby do większej ilości osób, odbiorców trafiało. No i to już na tyle. Dzięki za oglądanie. Cześć.